Nawet jeżeli taki raport
Dzień dobry. Nie udało mi się obrócić znowu telefonu. Ale to nic, zobaczcie, gdzie jestem.
Q
Półkę. Może jeszcze
A dwa były opisy, miałeś pewnik jakie dowody. To akurat pierwsze z drugiego z opisu na kodu nie przeszedłem oczywiście. I tyle, a, a Q T H nie, Q T H było napisane normalnie, że twoje Q T H takie i takie, no po prostu powiedzieć, jakbyś przekazał i tyle. Tak, tam, Poznań, nawet nie literować, tylko po prostu powiedzieć, że twoje Q T H takie i tyle.
wrażenia po ustnej części egzaminu.
Bezproblemowo.
Czy któryś z Was ma jakieś opory, żeby go pokazywać na żywo? Nie.
Nie, nie, nie musisz dawać cenzury.
Dobra, <laughs> cenzury. Dobra, wszyscy trzeźwi. <laughs>
Jeszcze tak.
Tak. No to opowiadaj.
Jeszcze trzeba do Krakowa wrócić.
Czekaj, opowiadaj. No w pionie niestety mi się znowu uruchomiło, bo ty wyszedłeś właśnie z ustnego.
Jestem bardzo mało fotografii, fotogeniczny, więc to tak kiepsko wyjdzie, o tak.
Jak widać, jeszcze emocje są.
Nie. Tak, emocje jeszcze są, na szczęście, na szczęście egzamin jeszcze w formie starej, ze starymi pytaniami, a, a nie nowymi, więc tutaj bezproblemowo test, jeżeli chodzi o praktyczny, bez najmniejszych problemów, tak jak to opisane niejednokrotnie, również u Ciebie na kanale, <laughs> e, tak naprawdę, więc nawiązanie jakiejś prostej łączności, wytłumaczenie dwóch kodów Q, e, odpowiedź, e, jak, jak się przedstawia raporty i co co oznacza i tak naprawdę tyle. Chyba bezstresowo, bez, bez większych problemów.
Szybko, szybko i... Która jest godzina w ogóle?
Tak, dokładnie, szybciutko. E, za cztery dwunasta, więc
No, czyli pisemny się... Jak ja tu przyjechałem, to było w pół do, już wyszliście z pisemnego.
tak. Zaczynało się w sumie o, o jedenastej, pisemny skończył się po pół godziny, a teraz no już po, po praktycznym, po niepełnej godzinie od, od przyjścia, więc, więc w sumie szybko, jak najbardziej.
Mhm. Mhm. No, szybko idzie. Siedmiu zdających.
Polecam robić, tak. <laughs>
<laughs> Polecamy, polecamy wszystkim. Siedmiu zdających jest. Dwie osoby, te, wszyscy uciekli, bo oni myślą, że ja w, w tamtą stronę filmuję, a ja ciebie.
Wszyscy uciekli, nie wiem czemu, nie? Że, że celujesz na tą stronę, tak.
<laughs> Zaraz będziemy rozmawiać z następnymi. No, już dwóch zdało pozytywnie. Kolega pierwszy, który zdawał, już poszedł. Też gratulujemy.
Trzeci akurat grillowany, tak.
Trzeci się teraz <laughs> grilluje, a my tu trochę hałasujemy. Rozmowy były o pięć G, powiem wam, także to, o czym rozmawialiśmy, zostaje między nami tutaj.
Z... Tak, <laughs> dokładnie, dokładnie.
Bo ja, ja zdjąłem przed chwilą foliową czapeczkę, żeby nie było.
Ale czapeczki z logiem kanału, mówię ci, dałyby radę, myślę.
<laughs> Właśnie, jakby zrobić taką aluminiową czapeczkę z logiem, to by było niezłe.
<laughs> Sklepik z czapeczkami, nie? Tak, dokładnie. Do tego Sierra Echo będzie, będzie, naprawdę, wiesz.
<laughs> Dobra, zobaczymy komentarze pracy. Czy ktoś nie zdał? No jak na razie nie. Jak na razie trz-, dwie.
Jak na razie nie wiadomo nic, tak.
<laughs> Nie, no dwie osoby zdawały.
Cztery jeszcze czekają na ustne.
Tak, cztery. Dwie zdały. Jedna zdaje i cztery czekają.
Jedna zdaje, tak.
O, tutaj czekają. Wszyscy zadowoleni, zadowoleni, nie ma stresu.
No, dzisiaj, dzisiaj tak powiedziałbym, że biometr jest korzystny.
Wszyscy dobrej myśli.
Ładna pogoda. Idę wam pokazać pogodę do okna. <laughs> Zaraz wracam. U nas raporty pogodowe zawsze są, także pokażę wam też, jak wygląda delegatura U K E w Kielcach przy okazji troszkę. Niestety nie udało mi się włączyć w poziomie dzisiaj live'a, więc jest w pionie. O, taki jest widok z okna na półpiętrze tutaj jest, o, to wejście, które już znacie z filmu jednego, jak tu byłem chyba z dwa miesiące temu na egzaminie. Tu jest półpiętro, jest okno. Za oknem mamy zachodnią część miasta. Tam taka górka i taki kościół na tej górce tam, o, nie wiem, czy to widać. Spróbuj, o tam. To jest Karczówka, ja tam robiłem kiedyś testy P M R. Dość wysoka górka, fajna. No a tak wyglądają Kielce, piękna pogoda, dzisiaj jest chłodno. O tam na wieżowcach jeszcze plakaty wyborcze wiszą takie wielkie. Co by wam jeszcze pokazać tutaj? No jesienne kolory oczywiście. Temperatura dzisiaj około sześciu stopni. Dobra, wracam do chłopaków. Zaraz będziemy, zaraz będziemy, o, zobaczcie, fiderki. Fiderki tam są, a tu <laughs> tu się wchodzi na dach. Dobra. Tutaj jest U K E. Tutaj jest taki ten, jakaś część taka mniej zagospodarowana. Tutaj widok na drugą stronę miasta. Roleta zasłonięta niestety, bo bym wam pokazał więcej. Może tu jest okno, moment. Nie, nie ma tu okna. A, kuchnia tam jest. Zaraz wam pokażę z kuchni jeszcze widok.
Bo tam było, wiesz, opisana ta łączność czterech podpunktów.
Wyszedł czy nie wyszedł? Idę do, idę do kuchni, tam są inne widoki.
Jeszcze nie.
Tu jest kuchnia i widoki są następujące. Tutaj mamy centrum Kielc. Tam, tam o, takie, taka górka. To jest takie osiedle na Stoku i Świętokrzyskie. Tam mieszka między innymi Zdzisław S Q siedem R N. Tam z kolei takie górki w tle wysokie, to już są pasmo, pasmo tych gór świętokrzyskich. Tam gdzieś za tymi górkami jest Święty Krzyż, na którym jest przemieniony S R siedem K I, S R siedem V. Tutaj ta górka taka, którą teraz widzicie, to jest góra Telegraf, na którą często wchodzą uczestnicy testów trzynastego. No a tutaj, no i tak, tyle. W zasadzie tam jest centrum widoczne. O tutaj to jest centrum miasta. Pałac Biskupów Krakowskich. O, ostrość na palca mi się zrobiła. Czyli takie ścisłe wzgórza zamkowe. Tam jest tam takie, że tak powiem, stara część Kielc.
No, dobra. No a tutaj mamy U K E.
Też po prostu nie pamiętam, było tracę słabą łączność czy coś takiego.
Zaraz czytam teraz komentarze w takim razie.
I zapomniałem, że byłem w stanie. No.
Już czytam.
No właśnie, no.
Słyszycie, jakie tam dyskusje o kodach Q są.
Nie, to jest waha. A nie wiem, jak jest sygnały zanikały.
Nie było żadnej Young Lady. Nie, nie.
Podium
<laughs> Jakoś w Kielcach nie ma Young Lady. Ja nie wiem dlaczego. Muszę pojechać do innego. <laughs> Dlaczego tu kobiety nie zdają w tym mieście?
Masz wszystkie ostatnie chyba dziesięć
<laughs>
Może się nie załapały.
Już drugi raz jestem, nie było żadnej Young Lady. No takie pytanie padło tutaj na czacie. Andrzej szuka...
To nie było Young Lady? Nie?
No nie było, no nie.
A dziewięćdziesiąt dziewięć też nie trafiłem, więc...
A <laughs> może nie, może...
A ja dziewięć dziewięć trafiłem na pisemnym.
Tak, wiesz, no tak, ale w pisemnym się pojawia dziewięćdziesiąt dziewięć, ale mówię, ciekawe, czy w praktycznym dziewięćdziesiąt dziewięć. Może nie, bo jakbyś tłumaczył, mógłbyś dziwnie przetłumaczyć to.
Gratulacje dla wszystkich, którzy zdrali. Pozdrawiam z Krakowa. O, tu mamy dwie osoby z Krakowa, tak? Dwie?
Tak, jeden się grilluje.
<laughs> A, no tak, tak. A jedną mamy osobę, która mieszka w Kielcach, a pracuje w Krakowie na przykład. Ale nie będę pokazywał, nie będę mówił kto, już nie, bez przesady.
Taki miks. Za dużo danych osobowych, tak.
Za dużo danych. Jaka delegatura U K E? No, w Kielcach oczywiście. E, dobrze, jeszcze czytam, czytam. Pogoda jak w Warszawie, no tak. W ogóle powiem wam, że się zmieniła prognoza. Miał padać śnieg w tym tygodniu, a tu jest prognoza, że w sobotę dwadzieścia stopni.
Dobrze, że nie.
Dzisiaj sprawdzałem.
No, powiem, i tak, wiesz co, rano mnie zaskoczyło najbardziej, jak wyszedłem do samochodu i okazało się, że trzeba sobie niestety szybki oskrobać, no.
Skrobanie. <laughs> No tak, tak.
A w sobotę było przynajmniej jeszcze w Krakowie po dwadzieścia sześć stopni, no to...
No u nas też.
<laughs>
No ta sobota ma być też ładna, także czemu nie ma Young Lady? Ja, <laughs> pytania są monotematyczne. No musimy jakąś zrobić w takim razie.
Następnym razem musisz przyjść taką dmuchaną Young Lady tutaj po prostu i zrobić z nią live'a.
Nie, nie, <laughs> nie, ale słuchajcie, musimy jakąś taką akcję promocyjną zrobić w stronę Young Lady, żeby je zainteresować.
Ze swoją panią.
Nie wiem, no każdy, kto zdał, będzie miał, <laughs> będzie miał teraz za zadanie przyprowadzić na egzamin dwie Young Lady na przykład.
Żeby nie wyszło w tą drugą stronę.
To może być ciężkie, <laughs> może być ciężkie.
To żeby... Ja pracując... O, w komisji jest Young Lady.
Tak, tak.
No, no to to, to...
Czyli widzisz, masz powód, żeby iść zdawać po raz drugi.
Ale nie mogę. <laughs> Nie zapisałem się, nie zapłaciłem, na krzywy ryj się nie da.
Zostało jedno miejsce wolne.
Zostało jedno miejsce wolne, bo jedna osoba nie przyjechała, ty się zastanów.
Nie, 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 dziękuję, jeszcze bym nie zdał. <laughs> Jak widzicie, humory naprawdę dopisują. Na poprzednim egzaminie, na którym byłem tutaj w sierpniu, to bardzo się co niektórzy stresowali. Ja tu nie widzę, żebyście się stresowali. Chyba że łukacie to bardzo.
Ja już nie mam czym, spoko.
Ty tak, tak, ty tak. Ale nie.
Trzeba się, trzeba się umieć stresować.
Co będzie, to będzie, no.
<laughs>
Trzeba... <laughs> Lata doświadczeń przez różne egzaminy. Dobra, czytam, czytam, co tam dalej.
Nie wiesz, przy piątym podejściu już się nie stresuję.
Słoneczny Śląsk.
To już.
Nie, ale ten, ten kolega na początku to poprawkę miał, bo on był w sierpniu i właśnie nie zdał ustnego.
Ten pierwszy, tak. Tak, drugi raz. Tak. Mhm.
No i teraz zdał.
Tak, drugi raz. Jednej części ustnego chyba, nie? Bo, bo jedną
Tak, pisał jedną
Yy,
pisemną jeszcze
część
tak.
pisał, tak, no.
pisemną też.
No.
No i super. On jest z Kielc, także będziemy robić łączność niedługo. Zalukaj na salę egzaminacyjną, może komisja cię pozna, może lepiej nie. <laughs> Trzeba parytety z łapanki widocznie zrobić. O, parytety, tak, czyli jak się nie zgłosi trzydzieści procent Young Lady, to nie ma egzaminu.
To odwołujemy egzamin, tak, super.
<laughs> Albo inaczej, jak trzydzieści procent Young Lady się zgłosi, to wszyscy zdają bez ustnego. Na przykład promocja.
No, ale wiesz, to już, to już bardzo teraz trochę zakrawa na seksizm, bo dlaczego trzydzieści procent, a nie pięćdziesiąt procent, no?
A no tak. No w sumie, no tak, dokładnie, tak, tak, tak.
Tak się bawisz, jak
Mm.
A wtedy to już zapomnijcie ludzie o egzaminach.
<laughs> Witam. W Łodzi niemożliwe czekanie na korytarzu, trzymali nas przed budynkiem i nikt nie zdający nie mógł wejść. O,
A.
To zapraszamy do Kielc.
może mnie jeszcze wyrzucić.
To zapraszamy, tak.
Tak, zapraszam. Nie, tu jest naprawdę, jestem drugi raz i jest naprawdę...
Tu jest kanapa z tyłu, nie wiem, czy pokazałeś, można zobaczyć.
E, wiesz co, tam pani siedzi?
No tak, proszę.
O, jest kanapa. A ja sobie siądę na chwilę na kanapie. O, i tu są takie fotele fajne, to ja sobie siądę na chwilę. O, zobaczcie, można sobie tak relaksować się na takim fotelu. Tam gdzieś jest kanapa, zaraz wam pokażę też. O, kanapa jest, stolik. Także naprawdę jest tu bardzo przyjemnie. Przyjemnie i fajnie, o tam koledzy stoją. To ja już tu zostanę. <laughs> Zostaję tu. O, moje buty to nie. Czytam. Czy nie jest, czemu nie jesteś egzaminatorem? Nie, jeszcze nie. Nie, Łukaszu, wyrwałem się na chwilkę. Zadzwonię do ciebie, jak stąd wyjdę, może się jakoś umówimy.
Nie czekać na termin po prostu dzisiaj, o to mi chodzi.
Warszawa spoko. No dobra. Idę, nie będę tu sam siedział.
Ja będę tam sam na schodach siedział.
<laughs> Nie, wygo- wygodnie jest, ale tam pani pracuje, nie chcę jej przeszkadzać. Jak byłem w sierpniu, to pani nie było. Rajmund, pozdrowienia wszystkim. Rajmund S P sześć M D X. O! Myślałem, że ktoś idzie. Nie.
Nie, to ja.
Myślałem, że idzie.
Powtórka.
<laughs> Skończymy, skończymy live'a, jak wyjdzie te, teraz ten zdający, który zdaje. Pokażę wam go na żywo. Niech Young Lady zajmują się tym, co robią najlepiej. O, bardzo nieładny komentarz. Zaraz usuniemy.
Tak.
Mm, jesteśmy równi.
Nie, ja najniższy chyba ze wszystkich, więc... <laughs> Więc to nie, to tak nie działa w tym świecie.
Ale jak siądziemy, to będziemy równi, jak nas posadzą.
Mam takie wrażenie, że w ogóle nasza, nasze hobby jest takie trochę trudne do zaanonsowania, do zareklamowania wśród kobiet.
O, widzisz?
To bardzo techniczne.
Trzeba im pokazywać po prostu różne fajne, wziąć na dach na przykład antenę.
Znaczy, wiesz co, ja byłem na przykład bardzo zaskoczony, bo moja żona stwierdziła, pokaż, czego ty się tam uczysz, tak naprawdę.
I zostawić.
Byłem bardzo zaskoczony, bo tego egzaminu, tam dwie strony to są z egzaminami. Znaczy jeden egzamin walnęła, no faktycznie nie zdała, bo zdała, trzy błędy w pierwszym dziale miała, ale cała reszta dobrze, wiesz, drugi zrobiła dobrze, tak bez podejścia, może ja to też pojadę, nie? No ale jakoś nie przeszło, mimo wszystko, nie? No nie, bo akurat wiesz, jak pytania się trafią dobre, no to powiem sobie szczerze, że tam dużo pytań jest takich po prostu na logikę, nie?
Takich na...
I tyle, no.
O, mamy.
O, wychodzi. Chwila ciszy. Teraz cicho.
Widzisz, będzie na blisko. Smelcerz?
E? E?
Dobrze.
E? E?
<laughs>
Przekręcona.
Ale jak? Którą stronę?
Tak.
Do góry.
Mimo, mimo że w historii nie było takich rzeczy, ani w górę, ani w dół.
Udało się.
Oj, tam czepia się już szczegółów.
Udało się.
Znaczy to najczęściej oznaczało na dół.
Następny idzie. Powodzenia.
Tak.
Powodzenia, trzymamy kciuki.
Kolejny.
Tak się trzyma. Dobra, mogę cię pokazywać?
No.
Live'a robię.
Pokaż się.
Aha!
Idźcie pokażę.
Tak,
Mogę?
A ty taki nieuczesany.
to jestem ja. Proszę.
Eee, opowiadaj, <laughs> opowiadaj.
Przepraszam, muszę poprawić fryzurę. Tak, jestem, byłem, zdałem, ręce mam roztrzęsione.
<laughs> Veni vidi vici.
Muszę dużo poćwiczyć, będzie lepiej.
No, no.
Kiedyś się uda.
<laughs> To tak jak na prawie jazdy zdaje się ten egzamin i jakoś się tam przejedzie, a potem się trzeba nauczyć jeździć.
Tak, najpierw kupuje się auto do nauki, a później auto właściwe.
Doko- <laughs>
Trzeba później przejechać parę osób i już wtedy umiesz.
Później trzeba przyjeżdżać.
No dzisiaj to jest straszne.
No, także widzicie, to co, już trzy osoby zdały
Tak?
Tak.
i czwarta zdaje, to już jest ponad połowę.
No tak, no.
No to dobra, świetnie.
Tak, dokładnie.
Kiedy na dach? Zamknięte wejście niestety, <laughs> ale jest,
Sprawdzałeś?
A winda nie wjeżdża.
na korytarzu jest wejście.
Ale chyba trochę, trochę feederów można pooglądać tutaj na klatce.
Tak, wystają ze skrzynki, już
Tak, dokładnie.
A ja mam do ciebie takie pytanie.
pokazywałem.
Dzisiaj wyjechałeś windą, czy wchodziłeś po schodach?
Nie, ja zawsze po schodach. Na windą tylko w szpitalu, bo tam nie, nie pozwalają.
Okej, dobra. Tak tylko szacunek, <laughs> szacunek, wiesz. Jedenaste piętro.
Ale popatrz, ale przecież to widać.
No tak.
Ale wiesz, ja kiedyś pracowałem na szesnastym piętrze, w najwyższym budynku w Kielcach.
I nie mów, że najbliższa toaleta była na parterze.
Nie, była na piętrze, ale wchodziłem zawsze na szesnaste piętro i schodziłem, a czasami kilka razy w ciągu dnia musiałem.
Swego czasu naprawiałem windę.
Dla zdrowia dobrze.
Bo gdzieś tam, no dla zdrowia,
To jest taki budynek, który posiada w sobie dwie windy?
yy, nawet chyba cztery.
Prawa, lewa?
Jest pomarańczowy z zewnątrz.
Okej. Okej.
Taki duży.
Możliwe, że tam kiedyś było.
Ale wiesz co, te windy takie odgłosy wydawały wtedy, że ja... Nawet jak, nawet, tak, nawet jakbym się nie bał wind, to i tak bym się bał
Że do tej pory masz traumę po prostu, tak? Aha.
Czyli rozumiem, że nagrałeś sobie te dźwięki i one służą w tym momencie jako budzik, tak?
wind. Straszę, straszę dzieci tym. <laughs> Dobra, będziemy kończyć. Dawaj windą, a ja zrzucam zasilanie. No właśnie, Łukasz, ja wiem, że ty możesz takie rzeczy robić. W razie czego by mnie, byś mnie uwolnił. Dobra, kończymy. Dziękuję bardzo. Trzymamy kciuki dalej, żeby tak dalej było, jak było.
Jest powoli, nie?
No i pozdrawiamy z U K E w Kielcach.
Tak myślę.
Oj, poczekajcie, pokażę was jeszcze wszystkich.
Pozdrawiamy. To ja, tak. Ja wrócę, ja się przyjadę windą, bo bym sobie zapalił tylko.
Machamy, machamy.
<laughs>
Pa, pa.
Familiadzie.
Tym, którzy jeszcze nie zawali, życzymy szczęścia, nie dziękujcie. No. Pokój i dobro.
Dobra, to ja